Witam was wszystkich z tej strony Umbra.
I dziadzia, re, retro, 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 retro.
A dziś kolejny odcinek Ambasady Chaosu. Jak widzicie, chaos niesamowity. Retro nawet nie przyszedł się przywitać, tylko zza szyby tam kilofem macha.
Gdzie no zamknęłaś mnie tutaj, no? Gdzie tu wyjście, gdzie mnie? Ty zawsze na pierwszym planie, ja zawsze bohater drugiego. Zaraz wybiję, no gdzie mnie tu trzymasz? Gdzie ja jestem? Gdzie, co to za budynki w ogóle?
Dobra, uspokój się, już do ciebie idę.
A chodź tu jeszcze wróć. O, o tu, o, tu, o, widzisz, o, o idziesz do mnie. O, tyle ci powiem, tyle.
Oj, niegrzecznie, niegrzecznie.
Bardzo. Proszę, otwieram drzwi. No.
Wow. Ale aż taka gruba nie jestem, żebyś musiał otwierać obydwie części.
Przed, bo, bo wychodzę, bo wychodzę. No co ty myślisz, że to dla ciebie? Oho, się okaże. Dobra, co się dzieje, co robimy?
Dobrze.
Co ty tam...
Gdzie ty idziesz, dziadziusiu?
Nie wiem, ryby łowić kilofem, nie wiem.
<laughs> Ryby łowić kilofem. A to dobry pomysł.
Może trafię jakąś. Oj, wpadłem, ludzie! Pomocy!
Retro!
Rekiny! Gdzie mi uderzasz?
Chciałam cię wyłowić.
Chodź pokażemy widzom chaosowej naszej ambasady, co tu narobiliśmy.
Co tam napsułeś?
Najpierw tutaj.
Zmiany w twoim apartamencie.
Tak, tu się nic nie zmieniło oprócz tej dziury tutaj wielkiej.
Ojej.
To jest moja kopalnia, tu dziadzia idzie o tak o tu najpierw, tu, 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 tu.
Chyba się pogubię.
A później jak ktoś tam zejdzie, to już nigdy nie wraca. Nie pokazuj, bo...
Żywy nie wraca.
No ży żywy... To...
Może zademonstrujesz?
A walnąć cię? I zlecisz?
Nie, nie, dziękuję.
No, no to wychodzimy. Dosyć zwiedzanka. Bo tu też coś miałem, dobrze, ale nieważne.
Tam był węgiel, pamiętam, bo podglądywałam.
Aha. Aha. No jak zawsze. Dobra, wychodzimy.
Tak.
Drzwi zamykaj tu. Wi wiatr tam wieje.
Już.
Dobra, patrz. Trz.
Trz.
Jak fajnie.
Super, a mogę tu szyby wstawić? Czy nie bardzo?
Nie, bo tu będzie... Dziadzia pójdzie, upoluje coś.
A to może to też stłuczę.
Tu... To tu se, jak będziesz chciała szybę, to se o, tu siedź za tą szybą, o. Zostaw mi ją.
Albo w ogóle na zewnątrz, prawda?
Zostaw mi ją.
Przecież nic nie robię.
Dobra, dobra.
Ale dymi.
Popodziwiaj dookoła, pokaż wszystkim, bo nie wierzą.
Już?
No nie wiem. Ja tu pierdachnę, o tu i tu coś.
Co tam robisz? Pokaż.
Nic jeszcze, tutaj, tutaj zostawiłem dla ciebie tutaj, jak coś ty będziesz...
No właśnie widzę, tu dla siebie jakieś nie wiadomo co. <laughs> Nie mam pojęcia, co to ma być, ale jakieś takie dziwne.
Cichutko, to jest, to jest mój kunszt budownictwa, tak zwany plan bez planu. Nie wiem, co tu się dzieje, coś budowałem sobie.
No widzę, właśnie widzę.
Dobra, i także, no widzisz, bo tu już podłogę położyłem.
A dla mnie tylko tyle.
Cicho. Ja już podłogę położyłem, teraz za mną goń. No goń.
Ale strasznie za tobą się brudzi.
Bierz, bierz na plecy łóżko, bierz na klatę i idziemy.
A,
No chodź.
nie zamykaj mi drzwi.
Nie zamykałem tam, przypadek był mały jakiś.
No jasne, jasne.
I zobacz teraz. I patrz teraz, jak cię będzie zżerać z zazdrości. Zobacz. Ciach tutaj, a tu drugie gdzie stoję. Zobacz.
A ja nie chcę tutaj, ja chcę tam.
Musisz. Nie będzie tak tutaj.
Nie, retro, co ja mam twoje stopy wąchać?
A ja twoje, no to nie będziesz spała. O. Jak fajowo. Jak fajne.
I tu jakaś fajna kolumna by się przydała.
Tak, z książek.
No na przykład.
Tak, tak, z książek, z książek. Szybko, książki, gdzie są?
Nie mamy książek, mamy skórę, ale potrzebujemy jeszcze papier.
No to skóry daj. No co?
Papier jeszcze potrzebujemy i więc
A kibelek, masz rację. No to tam to właśnie kibelek będzie tam o. Gdzie ja na początku ci pokazałem.
mamy trzy y, sztuki papieru. Mamy skórę. A jak się robiło książkę teraz ty mi powiedz. Chodź, chodź za mną szybko.
No. No idę, jest, gdzie?
Mamy intruza w ogródku.
Gdzie?
Widzisz?
<gasps>
Retro, wiesz jak ja się ich boję.
Pana, pana Pyszczka się boi? Przecież to pan Pyszczek. Ja go tu sam si prowadziłem.
Jak to?
Pan Pyszczek tu mieszka.
Nie!
Patrz, panie Pyszczku. Panie Pyszczku, chodź, chodź na...
Ble!
Patrz, o jak upadł biedactwo. No chodź, pan Pyszczek, do domku chcesz? Nie chcesz do domku.
Nie.
To jest pan Pyszczek, zostawiamy go.
Nie!
Tak.
Retro, ja się wyprowadzam, jeżeli on się tu wprowadza.
A proszę bardzo, tutaj zwolniłem pokój. Na dole też proszę bardzo.
O i póki co spróbuję zrobić książkę.
No książkę, trzy tak, no.
Tak. Jest. Super, ale tylko jedna, bo tyle papieru mieliśmy. Będziemy musieli iść na trzcinę cukrową. Co ty na to? Widzę, że się zgadzasz i bardzo cieszysz z tego powodu.
To, to, to idziemy na trzcinę cukrową? Myślałem, że jeszcze posiedzimy z pół godziny i popatrzymy na mój kominek wspaniały, który ja wymonstro... tutaj wymajstrowałem. I kibel zrobiłem.
No dobra.
Znaczy kibelek.
Gdzie ty mi znikasz cały czas? Ledwo się obejrzę, a ciebie już nie ma.
Te, te dziadzia to pełen życia, za ciach, cyk, pstryk.
Co ty tam psujesz?
Cicho.
Jaki skupiony. Patrzcie na jego oczy. A mina taka... O, o dziękuję.
Nie, to moje! Gdzie mi tu?
Dobrze, dobrze, oddać ci?
Nie, już ruszone, już nie chcę. Co tak patrzysz?
Pełne skupienie.
Co tak na dziadzie patrzysz, a?
Dziękuję.
Gdzie mi to? Nie, ruszane zostaw.
Co ty tam kombinujesz, co?
Cicho.
A, dlaczego tak w ogóle tutaj są trzy części, a tu dw...
No krzywo. No bo to krzywo to żeś tam wcześniej budowała.
Muszę to naprawić.
Nie będziesz nic naprawiać, tu jest dobrze.
Po odcinku to zrobię.
To jest chaos. I zobacz, wstajesz se rano.
Chaos. I oczywiście po mojej części jest mniej, tak? Jak zwykle.
A, no. Dobra, też masz. Cholera, nie to.
Tabliczkę, tak?
No, <laughs> no tak, nie potrzebujesz dużo miejsca przecież, żeby usiąść. No gdzie mi złaś? No i patrz, co narobiłaś.
Może być. Będę sobie na kominek patrzała.
Dobre. O, no na nogi, no kurczę.
Ej, retro.
Wszystko psuje. Ciach, proszę.
Super.
Ojeny. Tu nie siadasz.
Oparcie na głowę, tak?
I pa, i sobie siedzi, o. Czekaj, o. Ale wygody. Ale luksusy dziadzia ma. Uuu, jeny. Nie podnoszę tyłeczka z tego, no. Idź już. Ja tu posiedzę. Tu dokończę odcinek.
Dobrze. Zostań, dziadziu, zostań.
Do.
Idę na tą trzcinę, okej?
Dobra, ja idę z tobą.
Tylko nie mam pojęcia, gdzie jej szukać.
W trzcinowni. A masz w ogóle y, miecza?
Nie mam.
Mieczora nie masz?
Co ty tu za tabliczki stawiasz bez mojej wiedzy?
No same mi to wskakują.
No jasne, jasne. Miałeś napisać Umbra...
Noc, idziemy spać.
Okej.
Na nowe łóżka, w nowym pokoju zmiana.
Stare łóżka w nowym pokoju.
Oj, <laughs> nie każdy musi wiedzieć. Możesz spać tylko w nocy, już taka... Już można? Opowiem bajeczkę ci. Uuu, uuu. Idę spać.
Retro!
Ja też śpię.
Świetnie.
Szybciej, szybciej. Już!
Dzień dobry, retro.
A, do, cicho tam. O, muszę sobie usiąść spokojnie. Odpocząć.
Co ty tam robisz?
A tu kibelek jest, zapomniałem! O!
O, i klocek tam leży. Drewniany, że nie było.
Oczywiście, oczywiście.
Dawaj mi go. Albo, no nie wiem, mam tyle rzeczy, że już nie wiem co moje, co nie. Gdzie tu iść?
Na trzcinę.
To to wyprawa na trzcinę będzie w tym odcinku.
No, a czemu nie?
<gasps> Jeszcze jednej rzeczy nie pokazaliśmy. Jeszcze jednej.
Ach, pokazuj, pokazuj.
Szybko. Szybciu. A o, ale pyszczka trzeba będzie przegonić.
Och, nie.
Pyszczek, no na chwilę tylko cię zabijam.
To ty pierwszy wychodzisz. Ja tu póki co zamknę drzwi.
Dobra, nie wcho- no już, pyszczek już, już dojeny.
Okej. Zostawił chociaż nici?
Nic z tego. Jedną tylko. Gdzie mi tu kurczy się wpycha?
Ile mamy owieczek?
Yy, trzy.
Trzy owieczki i trzy krowy. Nie mam niestety zboża.
Będzie obiad.
Tam coś jest.
Patrz tutaj, coś tu jest, bo tutaj nie było takiego tajemniczego, tajemnego przejścia.
Nie było.
Dziadzia, cichutko. Cichutko z lewej. Cichutko, dziadzia, na spokojnie. <gasps> Jeny, jeny, co to jest? Gdzie dziadzie gdzieś zabiera? Zabiera dziadzie, za... Ratuj!
Ratuję!
Nie!
Dziadziu!
Gdzie ja jestem, pomocy?
Gdzie jesteś?
Potwory mnie zabrały.
Och!
Uważaj.
Dziadziu, gdzie jesteś?
Nie wiem.
Co tak czerwono? Jakiś truskawkowy świat?
Tak, truskawkowe pole. Zobacz, jaki grill tam na dole.
No właśnie widziałam.
Nie ruszaj dziadzi, wpadnie, koniec będzie.
Okej, ale ja się boję tutaj być, bo wiesz, jak moje wizyty w piekle się kończą.
To spadamy. To spadamy stąd, nie ma co siedzieć.
Gdzie ty idziesz?
Tu lampeczki są moje. Ty pilnuj dziadzi, a... O kurczę, tam jest potwór.
Jest, jest, a ja nie mam miecza.
Cichutko, ja wiem, one podobno są chytre na drewno i na schody. Ja rzucę i opa, i owa, a idzie.
Naprawdę?
Już szaleje. Po drewniane schody to oni zawsze robili. Dobra, wiesz co, ty mnie kryj, a ja zobaczę, co się da zrobić z tymi tu świateł.
Kryję, kryję. A kto będzie mnie krył?
Nieważne jeszcze.
No właśnie, Umbra może zginąć, tak?
Aj tam, cichu, zbieraj na podłodze, jak coś pada. Dziadzia będzie majstrował tutaj wszystko. Potwory uważaj, bo to skubańce latają, chodzą wszędzie.
Mam schodek.
Dobre, ja zrzucam kokosy z drzewa, a Umbra zbiera. Dobre. Dobra, taka robota może być. Zbieraj, zbieraj, dużo spada, dużo. I zrobimy sobie, wiesz co?
Lampeczkę.
No, jedną, nie dwie.
A dla mnie?
No nie, nie ma, nie starczy. Dziadzia tutaj wie, o, dobra, idę już. Skaczcie! A!
Tylko nie na mnie.
Uciekamy, uciekamy, dziadzia już ledwo zipie, po cały dzień roboty był. No niech zabierze, zabieraj dziadzie stąd, zabieraj to potwór. No bierz to, kurczę, machino, ty mnie stąd. Jest! Już uciekłem.
Chodź, bo zamykam...
Mam świetny pomysł, wiesz co?
No.
Te świecące moglibyśmy wstawić właśnie na rogi naszej bramy do piekła.
Gdzie mi będziesz marnować tam? Kurczę, tu krówskom lepiej dać, żeby wiedziały, gdzie walą.
Dobrze, dziadziu.
Gdzie ja to mam?
Nad czym się tak zastanawiasz? No chodź do domu, bo zaraz burza będzie.
Burza? Nie będzie burzy. Przecież dziadziu widzi. Patrzy w niebo dziadziu i on... O, raz, dwa, trzy!
I drzewa widzę.
Burzy nie będziesz miał ty. I spokojny jest. O! Wycofuję się, chyba widzę chmulę. Boję się jej. Jaka chmula! Do domu!
Oj, dziadziu, bo ja zaraz umrę ze śmiechu.
Ty masz diamentowy kilofer?
Oczywiście, że mam. Ty mi go zrobiłeś.
A ja nici mam?
<laughs>
Dobra, co z tym jasnopyłkiem? Co, co teraz, jak się robi lampki?
Ach, to musimy mieć pył, y, zrobić w głazy, kamienie.
No co znowu? Pył zrobić w głazy kamienie?
O, mamy go dużo.
No jaki dziadziuś tam namachał. Jak się robi? Na cztery?
Musimy mieć tak cztery.
Uuu! Dwa zrobiłem na razie. <laughs> O, już sześć.
Ojej.
Dziewięć.
<clears throat> Dwadzieścia dwa.
No bo to dziadzi robota, tak czy inaczej. Dziadzi robota. Wiem co. Może tutaj tak o.
Gdzie ty znowu zniknąłeś? Słucham, gdzie?
Cichaj.
Tutaj myślisz, że to dobry pomysł i tak będzie światło.
Ale nie, tylko, tylko strzelę teraz, tylko tutaj zobaczmy, o. Ciach. I co?
Nie pasuje do tego okna.
Ładnie jak disco, ale zobacz to teraz, zobacz, bo ty nie wiesz całości. Jaka ślicznotka z tego komineczka. Ślicznotka, ślicznotka.
I te szyby bym stłukła z tej strony, wiesz?
Nie! Ciepło musi się odbijać od szyby i tu na dziadziach se stoi, zobacz co dziadzio robi. No chodź.
No widzę przez dym, wiesz?
O! Uuu. Trzeba ogrzeć czasem coś. Rozumiemy się?
No nie bardzo, wiesz?
A, bo ty nie znasz się.
To może tą kolumnę tutaj postawimy właśnie z tych, a nie z książek.
A, dobrze.
Chociaż książki też fajnie by wyglądały.
Uuu. Książki później będą. Na razie tak o.
Dobra, ja mam jeszcze dwadzieścia.
No to wykombinuj coś.
Tylko co? Zostawmy to na razie na później. Oj, nie mogę trafić w te drzwi, jak tak nimi machasz. No nie żartuj, że tutaj też.
Ale patrz, cofnij się do drzwi głównych i podziwiaj kuś dziadzi. Zobacz jak ślicznie. Jaka ślicznotka. Zobacz, patrz ją. O, ty już też chcesz o. Ja też miałem taki pomysł jak...
Wiesz co, może nie tutaj, tylko wyżej.
No może jeszcze jeden na tym, o tak o. Co pokaż? Uuu, nie, źle, mówiłem twoje pomysły to.
Nie. To nie był mój pomysł i wszyscy słyszeli.
Nie słyszeli. I jak?
No właśnie, dziadziu, jak? O, świetny pomysł, tak, zróbmy więcej.
Ale jak? Dokąd? Czemu? Dziadzia topi się tu bagna same.
Oj,
Taki, no ale to trzeba tego mieć dużo więcej, żeby z tego coś ciekawszego zrobić. Czemu tu jest coś takiego? O?
bo nie ma nic innego.
Dawaj mi tu ziemię. No.
Dobrze, ja bym to zrobiła jeszcze na rogach naszej bramy, wiesz?
Bramy? Gdzie jest? Gdzie mamy bramę?
Brama do piekieł.
A nie, szkoda.
A ja?
Czemu tak brzydko krzywo jest to z tą szybą? Zobacz. Trzy po lewej, dwa po prawej.
Dziadzia tak zrobił.
Mhm. No to zrób tutaj chociaż. Albo wybijamy jedno, albo tu dokładasz. Dobra.
I od kiedy ty się martwisz, żeby było symetrycznie?
Od zawsze, tylko... Cichaj.
Ty sobie tam posiedź ze swoimi.
Krówki, patrzcie co macie. U, ale fajnie. Disco ball. Tańczymy. Tu, tu, tu. No króweczki to one zawsze skaczą jak nie widzą. Ma, tańcz!
Nie bij.
Nie biję, tylko klepnąłem w pupcie.
Teraz się boi biedactwo i biega.
One tutaj, kurczę, na te schody polują. Wynocha. A co ty tu chcesz zmajstrować? No idź tam.
Już re- idę retro, idę. No więc kilofik. I musimy zrobić przestrzeń większą, żeby było widać, że...
Czym oddychać?
I na górze też. Co tym sądzisz?
No sądzę, sądzę. Pyszności same, ślicznotka. Dobre, nie?
Ładnie, prawda?
Może bywało gorzej? Nie, ładnie, poczekaj. A patrz teraz. O, dziadzia jeszcze. To teraz będzie piękniejsze, o. Cześć! Bye, bye!
Cześć, bye bye!
Chlub, nie ma dziadzi.
<laughs>
Ale ja już wracam.
Znowu mam cię ratować?
Nie, nie trzeba, to i pomyłka była. Ja powinienem kogoś innego zawołać, nie ciebie.
Wracaj! Dziadziu.
Czekaj. Nie czekaj na dziadzie, ty tam się nie znasz.
No dobra, idę sobie. Cześć, owieczki. Powiem wam o, coś o tym dziadzi. Wiecie, jaki on jest w ogóle niedobry, niemiły? Nie kolegujcie się z nimi lepiej. I wy krówki też nie, wiecie?
Ale, ale im bzdury wygadujesz.
Mam już cztery owce?
No ja jedną machnąłem. To znaczy dałem mi tam siana, coś tam poszły na boczek, nie wiem co się działo później.
Uuu.
Dziadzia niech sobie tam pobędzie. Uuu.
Rekonekt szybki robię.
Och, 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 potrzebuję motyki.
Motyk mam! Dziach! A motyką, dobra, biorę!
Dziękuję. Ej, nie!
Motyki tak? Czy jak? O co chodzi? I znowu zepsułaś.
Co ty mi zrobiłeś?
Czemu ty tu jeszcze nie urosła, ty już ścinasz? Ty lubisz trawkę po prostu taką surową wcinać, co?
Nieprawda, Retro, nieprawda.
Tu jest prysznic, zobacz.
Już pokazuję, jak dziadzia tam szaleje.
Ale nie stąd. Tam, gdzie dziadzia stoi, musisz.
Z dołu, tak? Żebyś znowu...
Tak jest. Żeby było mięśnie widać.
Ho, ho, ho.
Patrz, budzi się dziadzia rano, idzie, o, prysznic biorę, ty.
Tak. Akurat jest wieczorek.
O, siedzisz i umyty, i wychodzisz. I pie... O, ciężko się wychodzi taki fajny prysznic. No i już. Wiesz, jak fajnie i umyta jesteś, o.
Świetnie. Orzeźwia. Po całym dniu upałów.
No od razu inny zapach po domu. Hehe.
Gdzie ty znowu biegniesz?
No nie wiem, coś trzeba teraz jeszcze tu na koniec takiego zrobić. Masz sianko?
Sianko? Mam trzy sztuczki.
To krówska nakarm. Albo dziadzia to zrobi, jak chcesz.
Dobrze. Dziadzia, zrób to, bo ty na pewno zrobisz to tak, wiesz.
No zeżarłaś. Rzucaj i won. I won. Krów, nie, gdzie? Cofaj.
Kilofem?
Bo to czasami do pyska trzeba wkładać, bo to nie smakuje niby. No patrz. O, jedna. Gdzie? Je, chcą mnie, gryzą mnie.
Oj tam, oj tam, dziadziu, nie narzekaj.
Gryzą. Au. Drapią mnie po plecach. Dobra, krówka, ty. Nie wiem, czy siadło. Chyba nie siadło. Nie, całują, buźka leci. Poszedł. Coś jeszcze? Majstrujemy?
Nie, no masz już jedno, jedno siano tylko, tak, więc...
Owieczki może jeszcze. A, to to nie, to nie daję, bujak.
Ale tam masz... Oj, krówka już ci zabrała.
Co?
Ten punkcik zielony.
<gasps> Expi, krowa expi? Dawaj miecza, zara ją.
No zjadła.
A, to świnia.
Później będziesz mógł sobie sprawdzić na nagraniu.
Dobra.
Noc nadchodzi, także my idziemy spać.
Do naszej nowej, do naszego nowego apartamentu. O, jest!
O, jest pająk.
Ptyś, jak on, ptysiek, tak? Czy jak on miał?
Pyszczek czy nie wiem.
Pyszczek jest, co? Pokaż pyszczun.
O, i dwa szkielety.
Szkole. O, brać mi przyszedł, bo ja im nawaliłem, kurde.
<laughs> To lepiej nie wychodź, wiesz.
Idziemy, Lulu, nie otwieraj.
Idziemy, Lulu.
Nie ma nas w domu, gaś wszystko. O.
Dziś na tym łóżku śpię.
Nie, bo ja na tym.
Dobranoc, Retro.
Że... Z kilofem, patrz! Jest! Zwycięski dzień!
Dziękujemy wam za uwagę.
Papa.
Pa, pa.
Cześć.